Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Dziś mamy 17 październik, czas pełni w baranie. I na ten czas zrobię przekaz z talii zakonu Złotego Brzasku. Piękna talia, już wysłużona, tyle lat ją mam już. Ona, ta talia, powiem Wam kochani, jako pierwsza została odznaczona w taki sposób odpowiedni do wykonywania rytuałów magicznych. Nie wierzycie? Dowiedzcie się sami, sprawdźcie sobie informacje. Tyle lat z nią pracuję i dlatego ją tak uwielbiam. I dlatego dziś z niej zrobimy przekaz. Karty, powiedzcie, co ciekawego ten czas przyniesie. Oj, to Wam powiem, że w kwestii uczuć, jeśli chodzi o pary, o związki, tutaj będą zmiany. Proszę, to wyszło mi z przełożenia. To też mi wyszło z przełożenia. Widzicie? Co ma wyjść, to i tak się pokaże. Tutaj będzie jasno postawienie komuś granic, tak? Tutaj będzie zawalczenie. Upór i to dosadny, księżniczka dysków. To jest kobieta być może, która albo spodziewa się dziecka, tak, tutaj może być wieść o ciąży, albo zakłada własny swój biznes, własną działalność. Tutaj w Królu Pucharów, no to oczywiście z taką osobą też może mieć do czynienia rak, ryby, skorpion, ale tutaj bardziej osoba spod znaku ryb i raka mi się rysuje. Oczywiście <clears throat> to jest osoba, z którą może mieć do czynienia, ta, która być może to nie wychodzi z uczuciami, ale tutaj będzie upartość, zawziętość w dążeniu do własnych celów, tak, bo co, bo ktoś tkwi w jakiejś klatce mentalnej, z której nie chce się wyswobodzić, a ten znowu tu będzie uparcie działał do celu, żeby osiągnąć swoje. Żeby osiągnąć swoje, tak samo i to będzie taka po prostu walka pomiędzy tymi sprzecznymi osobami. No, ale tutaj jest pokazane, że czas porzucić, proszę. Czas porzucić to, co już nie służy, tak? Królowa Różek to jest kobieta zajmująca się magią, może być też i czarownica, może też być i jako kochanica, tak? Ale to jest pokazana transformacja całkowita, tak? Czas porzucić stare schematy, którymi się kierujemy, stare przyzwyczajenia, stare być może nawyki, tak, którymi uparcie chcieliśmy coś osiągnąć w zdobyciu być może interesów, uczuć, związków, tak? Bo tu jest jasno pokazane, moi drodzy, tutaj jest całkowita odmiana, wyjście, bo tutaj uparcie jest dążenie do swoich celów. Ja chcę tak, inaczej być nie może, tak? A tu znowu król różek, on tutaj jest uziemiony pod tym względem, tak? Tylko że tu też, jeśli chodzi o emocje, też jest porywisty, tak? I na to też trzeba zwrócić uwagę. Tak samo jak i królowa różek. Królowa różek, ona wie, czego chce, wie, do czego dąży i wie, w jaki sposób to zdobyć. I też oczywiście ma swoją potencję, jeśli chodzi o zdobywanie mężczyzn, tak? Ma tak zwane przyciąganie takie seksualne, jeśli o to chodzi, tak? Ma po prostu powodzenie i wybór, jeśli o to chodzi, tylko że ona byle czego nie weźmie. No i tu rozpoczynając coś nowego, po prostu trzeba zmienić taktykę myślenia, taktykę działania, żeby naprawdę to mogło po prostu dać na przyszłość nowy początek. Być może właśnie to jest karta tak samo i głupca. Karta głupca to jest karta dziecka, to jest karta nowych początków, tak? To jest wieść o ciąży. Być może z tego wyjdzie właśnie <laughs> i dziecko, tak? Ale też może wyjść po prostu i nowy początek, próba naprawy lub dogadanie się w końcu po jakiejś kłótni, po jakichś sporach, zrzucenie jakiegoś ciężaru z sobą, co samo to pokazuje też i dziesiątka mieczy. Tutaj akurat w tej talii to jest ruina, to jest już totalne dno, tak? Z którego teraz już ktoś próbuje wyjść, próbuje się odbić. No. I kierowanie się przede wszystkim, moi drodzy, intelektem, rozumem, niezawziętością, upartością, tak? Chyba że naprawdę ktoś ma już takie swoje racje i nie zmieni zdania, no to już wiadomo, to już jest już inna droga, tak? A tu jednak trzeba zmienić te schematy działania i myślenia, by mogło narodzić się właśnie coś nowego, by mogło powstać coś nowego, a tym bardziej u takiej ognistej pary. A tu wiadomo, mamy pełnię w baranie, tak? Więc tutaj są ogniste energie, jak sami widzimy. Król różdżek i królowa różdżek. To są po prostu taka to jest para, że oni razem po prostu mogą zdobywać świat i spełniać swoje marzenia w jakikolwiek sposób by to nie było i osiągnąć po prostu coś nowego w życiu. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam Was serdecznie.